Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Stało się tak, że propozycja została mi złożona, zostałem dyrektorem sportowym. No i z tego, co widzę, mój powrót jest taki jakby łagodny, bo znam się ze wszystkimi, jestem dobrze przyjęty w klubie, jesteśmy u progu i to bardzo wczesnym progu takim budowania drużyny, przygotowań do sezonu, także wszystko przed nami, za wcześnie jeszcze, żeby cokolwiek mówić o szczegółach. Jesteśmy na etapie budowania zależności strukturalnych, także jeszcze chwilę musimy poczekać, żeby dokładnie można było sprecyzować, co do kogo należy. W każdym razie klub musi funkcjonować należycie. To jest klub ekstraligowy i tak musi być postrzegany. Z Grzegorzem dawno się znamy już, byłem nawet kiedyś jego trenerem. Rozgrywaliśmy wspólnie mecze. Grzegorz był bardzo dobrym zawodnikiem. Przypominam sobie nawet tutaj start jego w eliminacjach Challenge do Grand Prix. Także on wygrał te zawody, tak mi teraz do głowy przyszło. To jest bardzo dobra pozycja do przekazywania swoich umiejętności innym zawodnikom, starszym, młodszym, doświadczenia z zawodów, doświadczenia z treningów. Także praca Grzegorza jako trenera będzie tutaj bardzo pomocna, wskazana, przydatna, będzie efektowna, efektywna. Nie wiem, czy to tak mogę określić, że jestem bardzo zaskoczony. Obserwowałem zresztą jak zwykle, co się w klubie dzieje. No i w pewnym momencie telefon również do mnie i no trochę się zdziwiłem. Może nie byłem zaskoczony, bo nie pochodzę ze środowiska spoza żużla, także różne rzeczy przeżywałem. Tak się złożyło, że ten telefon, może niewielkie zaskoczenie, ale zdziwienie, ale jakoś się to potoczyło, jestem tutaj teraz. Jesteśmy po podpisaniu już umowy i zaczynamy pracę. Zaczynałem tutaj jako adept szkółki żużlowej, zdobyłem licencję sportu żużlowego, byłem zawodnikiem Falubazu. Później po zakończeniu swojej kariery żużlowej pełniłem różne obowiązki tutaj na stadionie jako kierownik drużyny, kierownik zawodów.
chronometrażysta, kierownik startu. Także później podjąłem pracę po odpowiednich szkoleniach sędziego zawodów, później byłem komisarzem toru. Pracowałem też w Ekstralidze jako koordynator do spraw szkolenia młodzieży. Także w ciągłym swoim kontakcie z żużlem przeszedłem chyba już wszystkie szczeble, no jakie nikt w Polsce chyba. Ile lat w żużlu? No tyle co powiedzmy Grzesiu Walasek, chyba mniej, co Andrzej Huszcza mniej więcej, bo zdawaliśmy razem licencję tutaj na zielonogórskim torze. Także to kilkadziesiąt lat, nie chcę wymieniać dokładnie, bo i nie zliczę <laughs> ile by to było, ale naprawdę sporo. Widziałem dużo, może nawet wszystko, a może i nie wszystko, bo człowiek zawsze się no, może czegoś spodziewać nowego. Mierzymy wysoko. Ja jestem podekscytowany nawet tym, że drużyna jest przyszłościowa. Przyszłościowa to znaczy, że może walczyć o wysokie cele w przyszłym sezonie. Szczegółów też jeszcze nie powiem, bo to jeszcze za wcześnie. Ten sezon, o którym mówimy, jeszcze się nie zaczął, nawet rok tego sezonu, mamy 2025, więc musimy na te przemyślenia jeszcze trochę poczekać.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem.